I jeszcze przyjdą pieruńskie robiszony. Ja? Hopie.
Ja.
A ty to bierzesz z kamerki.
No i co tam masz, Mario?
No jeszcze nie rozłożyłem drugiej wędki, a wzięła malutka brzanka, szybko ją wypuszczamy. To jest dwadzieścia pięć centymetrów, liczymy na mamusie, a nie na takie dzieci. Metoda i rzeka. Każdy się popuka w czoło na pierwsze hasło, ale wytłumaczymy w dalszej części filmu, o co chodzi i gdzie ją stosować. Jak zbuduję swoją mieszankę? Przede wszystkim stosunek peletu do zanęty będzie zaburzony w stosunku do tego, co stosujemy tradycyjnie na zbiornikach ze stałą wodą, na jeziorach, na stawach, na komercjach. Będzie przewaga przede wszystkim peletu, jakieś siedemdziesiąt procent, trzydzieści procent zanęty. Do zbudowania mieszanki wykorzystam nowość Marcela Elite Pellet o średnicy trzy milimetry. Ja mam gotowe duże opakowanie trzykilogramowe, więc skorzystam z tego. Co prawda... Patrz, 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 patrz. Siedzi ryba, ładnie. Producent na opakowaniu jasno wskazuje, jak należy przygotować ten pelet, ale my się tego nie będziemy trzymać, bo on jest łatwy do przygotowania i po prostu namoczymy go wodą. Nie należy się obawiać, bo ciężko go naprawdę rozmoczyć. Zanętę zbuduję na bazie mięsnej. Wykorzystam do tego zanętę Marine Shellfish. Te zapachy bardzo lubią ma- małżonki po powrocie z ryb. Delikatnie zalewamy i musimy odczekać kilka minut, aż ona sobie dojdzie. Później przesiejemy ją przez sito, żeby nie było grudek i pokażemy efekt końcowy. Zanęta przesiana, pelet doszedł, łączymy to ze sobą w całość.
Nasza mieszanka jest praktycznie gotowa. Nie będziemy ją dosmaczać żadnym doda- żadnymi dodatkami. Ma bardzo intensywny, rybno-mięsny zapach, aromat, ale zrobimy jeden trik jeszcze. Wykorzystamy nowość pelety Carpexa. Miks yy, kolorowy. Ja wezmę owocowy, a to nie ma znaczenia, ponieważ to będzie tylko dosypanie pewnych elementów. Rzeczne ryby takie jak jaś i kleń bardzo dobrze reagują na kolory i dlatego dosypiemy troszeczkę kolorowego peletu, żeby gdzieś on się tam wyróżniał w całej mieszance. Nawet go nie namaczamy, bo on wyciągnie wilgoć z tej naszej gotowej mieszanki.
Jest? Brzanka. Spięła się? Nie, jest.
No to jeżeli chodzi o tą metodę, no to łowiłem takie gatunki jak przede wszystkim brzany i klenie. Trafiły się pojedyncze karpie, trafiały się jaziki, trafiały się leszcze. W tym roku jestem drugi raz, pierwszy raz odkąd można łowić w ogóle brzany. Nasza brzana pochodzi właśnie z główki, która jest poniżej nas i miała chyba siedemdziesiąt cztery centymetry, złowiona w październiku dwa lata temu bodajże.
Czyli teraz ja. Dobrze. Kilka słów o metodzie na rzece. Hmm, bo chodzą takie mity w internecie, na forach, że Metoda kiepsko działa w rzece, że się po prostu nie da łowić na metodę w rzece. A to jest nieprawda. Możemy ją skutecznie stosować w klatkach, tam gdzie jest woda spokojna, gdzie są zastoiska, gdzie nie ma nurtu, gdzie nam nie rozmywa zanęty, gdzie ona sobie spokojnie pracuje. Bo Mateusz mi tu zadał pytanie, dlaczego stosujemy ją na rzekach. Ja osobiście z czystego lenistwa. Wszyscy dobrze wiedzą, że metoda nie wymaga dużo nakładu pracy. Wystarczy dobrze sporządzić towar, zapakować do koszyka i ją używać. To po pierwsze. Po drugie, dlatego, że jest bardzo skuteczna i na jeziorach, i na komercjach, i co się okazuje, na naszej pięknej Odrze. Znam ludzi, którzy używają nawet metody w nurcie, ale to już jest ekstremum. Nie biorę za to odpowiedzialności, aczkolwiek ludzie łapią na to ryby. E, branie. Mariusz, ryba?
Ma ryba.
Nieduża.
Mała?
Mała.
Może nie ma okazów, ale kolejny gatunek, który dzisiaj złapaliśmy na metodę. Klenik taki około trzydziestu centymetrów. Liczymy, że w końcu coś większego wpadnie.
Więc dzisiaj używam do metody Elite Pellet trzy milimetry i pellet e, Secret Fish Mix mm, od e, Carpexu. To jest oczywiście pellet od Marcela. Pomieszałem oba pelety w proporcjach pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. I pamiętajcie, mm, Elite Pellet od Marcela potrzebuje więcej wody i mniej pracy. Pellet z Carpexa potrzebuje mniej wody i więcej pracy. O co chodzi? Tego możemy wstępnie zalać małą ilością wody. On sobie dojdzie. Po jakimś czasie e, odlewamy wodę albo nie odlewamy wody, bo mogliśmy e, ją dozować wcześniej i ten pelet sobie powolutku dojdzie. Ten pelet potrzebuje więcej naszej pracy, e, ostrożnego dodawania wody, najlepiej z atomizera albo z ręki po prostu dodawać wody. I tak jak wspomniałem na początku, pomieszałem e, w ilościach pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Dzisiaj dodałem tylko te dwa pelety i nic więcej. Tak sobie dzisiaj wymyśliłem. E, chcę spróbować e, łowić na grubo. Używam przynęt dużych dzisiaj, dwunastki, e, czternastki, dziesiątki. Liczę się z tym, że łowiąc tak selektywnie na duże przynęty mogę mieć mniej brań. No ale jak weźmie, to gruba ryba. Mam nadzieję.
Co zrobiłeś, gdy mnie nie było?
No nic, no tak jak mówiłem Ci wcześniej, założyłem czerwonego dumbbellsa, bo klenie lubią czerwony kolor. I po małym kleniu wszedł taki kleń, o. I co? Biorą ryby na metodę na rzece? Biorą. Centralnie udało się wrzucić w ten dołek na napływie główki. Wrzuciliśmy niby w nurt, koszyk zszedł i się nie rusza praktycznie, czyli on opadł do dołka, który jest beznurtowy na napływie kolejnej główki i tam siedzą ryby.
Więc tak, metodę na rzece mamy omówioną w moim wydaniu. Druga wędka to jest ciężarek, przypon i przynęta. Na prosto, bez żadnych skomplikowanych e, wynalazków, używam do ciężarka dinopasty. O co chodzi? Oklejam dinopastą e, ciężarek i po prostu bez koszyka tak łowię. Dinopasta świetnie się sprawuje w takich wypadkach, bo obklejamy nią ciężarek, no i po prostu prosto rzucamy do wody. E, teraz pokażę Wam, jak to się robi, ale wcześniej dodam, że podobnie kiedyś robiłem ciasto z grysiku. Brałem na ryby grysik, wsypywałem do wiaderka albo do e, jakiegoś pojemnika, e, zalewałem wodą, pamiętam, dodawałem jeszcze czosnek, dodawałem e, olejki waniliowe do ciast. Dzisiaj tego nie potrzebujemy, bo w sklepach wędkarskich jest tyle tego. Teraz każdy wie, jak się robi ciasto. Z mąki. Wsypujemy pastę do miski i dosłownie zalewamy wodą z ręki. Mieszamy. Dosypiemy jeszcze. I zaczynamy ją ugniatać. I trzeba jej dać trochę czasu, żeby ona złapała tej kleistości, żeby dobrze nam się kleiła do ciężarka, musimy ją dobrze wyrobić. Ona w ogóle potrzebuje jeszcze chwili, tylko na potrzeby tutaj produkcji ja to pokażę w przyspieszonym tempie. Ona dość szybko reaguje na wodę i mocno klei, ręce się zaraz ją szybko kleją. I jeszcze zapomniałem dodać, że dzisiaj, dzisiaj dodajemy bostera bananowego, żeby przełamać ten taki mm, mięsny, rybny zapach tej zanęty, bo ona bardzo, bardzo mocno pachnie właśnie taką nutą rybną, mięsną. I wystarczy trochę Tego atraktora, bo one są bardzo mocne. Dodaję ten atraktor celowo, bo wodę mamy bardzo mętną na rzece i z doświadczenia wiem, że jak jest woda mętna, to trzeba ryb poszukać zapachem, bo one nie do końca widzą w takiej wodzie. Zapach je ściąga. No i, no i mamy taką dinopastę. Chodźcie ze mną, pokażę wam. Dzisiaj na brzanę e, mam taki zestaw. Tu wiadomo ciężarek, który właśnie powinien tak wyglądać do pasty. On jest szorstki w dotyku, on ma tutaj dziurkę. Ta pasta wtedy się mm, lepiej trzyma tego ciężarka. Są nawet specjalne ciężarki do pasty, ale akurat y, ich dzisiaj nie mam. Normalnie na koraliku ona sobie tutaj luźno chodzi. Tutaj mamy gumową rureczkę, powiedzmy taką antysplątaniową. W środku, w środku jest specjalna agrafka do szybkiej wymiany przyponów. Ja ją blokuję właśnie tą gumką, żeby jej nie było widać i żeby dodatkowo ona jeszcze trzymała ten cały zestaw. Tutaj mam jeszcze gumowe odboje, żeby jak spada, żeby nie uderzało w węzeł na żyłce, żeby go nie uszkadzało. No i przypon, tu jest chyba akurat osiemdziesiątka albo dziewięćdziesiątka. Do tego dzisiaj duży hak, szóstka kuta, bo tak jak wam wcześniej wspominałem, polujemy dzisiaj na duże ryby. Okleimy nasz ciężarek pastą. To jest bardzo proste. Wystarczy, wystarczy normalnie ten ciężarek zatopić w tym naszym cieście. Zrobimy taką łezkę, żeby się wolniej wymywało. Jak chcecie, żeby się szybciej wymywało, to można tą pastę zrobić w formie kulki. No i wcześniej przy jej sporządzaniu można ją zrobić, mówiąc tak obrazowo, luźniejszą. Mamy oblepione, świetnie się trzyma, możemy rzucać do wody.
Mówisz, że tobie nie jest ciepło, cwaniaczku?
No nie jest mi ciepło. Znaczy jest ciepło, ale idzie wytrzymać. Wszystko zależy od wagi. Jak się jest takim szczuplutkim jak ja, to idzie łatwiej przeżyć, gorzej z tobą, no nie?
Jakaś uklejka tam obskubuje przynętę. Ale brania takiego zdecydowanego jeszcze nie miałem żadnego. Co też specjalnie mnie nie dziwi, bo to jest Odra, wiesz, lekko nie będzie. Widziałem, że Mariusz tam miał jakiegoś klenia fajnego, tak?
czterdzieści osiem centymetrów.
Piękna ryba, piękna.
Maciejko, a dlaczego metoda na rzece?
Może się wydawać kuriozalny taki pomysł albo metoda połowu na rzece. Natomiast no, początek był bardzo błahy. Otóż gdzieś tam zachęceni forami internetowymi i relacjami ludzi zaczęwa-, zaczęliśmy metodę stosować u siebie na zbiornikach, zamkniętych początkowo, z dobrym skutkiem. Gdzieś tam pierwsze jakieś bonusy wpadały, fajne rybki, przeważnie karpie, ale nie tylko, bo też leszcze. No i łowiąc tak na tych zbiornikach zamkniętych, na żwirowniach, yy, siłą rzeczy poszliśmy w kierunku rzeki. Z racji zamieszkania mamy blisko po prostu do Odry. I myślę, że to był jakby główny powód. Dodatkowo znajomi z forum wędkarskiego, mieszkający w Anglii, mieszkający we Francji, z dobrym skutkiem stosowali metodę na swoich rzekach, na Tamizie, na Trendzie. Nagle się okazało, że właśnie na rzece równie dobrze się to sprawdza. No i tak jak powiedziałem, mieszkając bliziutko Odry, no grzechem by byłoby nie spróbować. Ja wiem, cztery lata temu może to się zaczęło, żeśmy tak zaczęli z chłopakami jeździć yy, na tą Odrę. Właśnie wykorzystaliśmy fakt, że tutaj u nas na tym odcinku jest dużo ostróg, w związku z tym są klatki ze spokojniejszą wodą. Pamiętam jak dzisiaj pierwsze brzany i to ładne brzany. Yy, wszyscy żeśmy praktycznie pobili swoje życiówki. Wpadały piękne klenie, jakieś tam sporadyczne karpie jako przyłów. Ja osobiście zachęcam, jeżeli ktoś ma dostęp blisko jakąś rzekę typu dużą, nizinną rzekę typu Wisłę, typu Odrę, typu Wartę, która ma właśnie takie fragmenty ze spokojniejszą wodą, no i przede wszystkim rybostan odpowiedni, to polecam przełamywać konwenanse i spróbować też w taki sposób właśnie odławiać te rzeczne rybki.
Nęcę z procy tylko i wyłącznie. E, doszczeliwuję peletów i nic więcej. Pelety, ósemki, Elite Pellet od Marcela. Jak go sporządzam? Też bardzo prosto. Wsypuję do kuwety, dodaję naszego banana. Nie dodaję wody, bo nie trzeba. Wymieszam z naszym bananem.
I teraz to najlepsza rzecz w tym pelecie, jak się doda bostera, że on e, po kilkunastu minutach dostaje takiej skórki. Zapach tych peletów, taki bardzo mocno mięsny, może i rybny. I ten banan sprawia, że te pelety, one się lekko zmiększają i są bardzo takie szorstkie, oddają tą swoją skórkę. Robią się chropowate i pęcznieją w wodzie. Według mnie to jest jedna z najlepszych zanęt na rzekę.
A Maciej, twoja życiówka brzany ile miała?
siedemdziesiąt cztery centymetry na metodę właśnie złowiona. Bodajże lipiec to był, żeśmy przyjechali z Mariuszem po dwudziestej pierwszej na Odrę. E, nim żeśmy znaleźli dwie dogodne główki, nim żeśmy stanowisko, że tak powiem, zbudowali i zaczęliśmy łowić, to już było ciemno całkiem. W tej nocki miałem dwie takie fajne ryby. Miałem najpierw brzanę siedemdziesiąt centymetrów, która była wtedy moim rekordem życiowym przez całe dwie godziny i po dwóch godzinach właśnie wpadła brzana siedemdziesiąt cztery, taka po trzy i pół kilograma. Jakiś karaś tam pojedynczy wpadł, jakiś klenik. Mariusz złowił pięknego klenia pięćdziesiąt centymetrów.
Maciejko, a jaką zanętę stosujesz, w jaki sposób łowisz?
Przeważnie jest to kompozycja zanęty do metody, czyli popularnego miksu i peletów. Czyli nic odkrywczego. Tak jak na zbiornikach zamkniętych, tak na, jak na jeziorkach. Jest to zbudowane na bazie właśnie miksu o rybnej nucie halibutowej z dodatkiem peletów. Przy czym tych peletów zawsze daję e, stosunkowo dużo, nie? Gdzieś w okolicach siedemdziesiąt procent na całą mieszankę, ze względu na to, by uzyskać maksymalnie dobrą kleistość, żeby po prostu ten towar jak najdłużej się utrzymywał w okolicach podajnika, co no wiadomo, jak się łowi gdzieś przy granicy nurtu, czy tam po prostu jak ta woda płynie, nie jest takie proste. Musi być odpowiednio domoczona ta mieszanka. Na dzisiejszy dzień właśnie sobie przygotowałem Fish Mila, naszą zanętę, z peletem trzy milimetrowym Elite. To jest nowość na ten sezon, jeżeli chodzi o pelety Marcela. Miks prezentuje się i moim zdaniem pracuje dobrze w wodzie. Mniej więcej tak. Baza halibut, pelety też o nucie rybnej. Alternatywnie przygotowałem sobie jeszcze sam pelet Elite, właśnie trzy milimetrowy i łowię w zasadzie tak na przemian. Raz stosuję sam pelet, a raz właśnie ten miks z peletem. Jest bardzo dobry towar. W tym roku nam się sprawdził. Na pierwsze testy bodajże wiosną żeśmy przeprowadzili na kanale, tutaj niedaleko Odry. No i tak to kontynuuję w tym sezonie.
Takie rybcie też biorą na metodę. Na ten pelet dokładnie dwanaście milimetrów ten czerwony, nie?
Mhm.
To jest wątroba. Złowiłem tą brzanę siedemdziesiąt cztery.
Żeby nie było za łatwo, to chłopaki zawsze piękne miejsca wybiorą. Patrzcie. Idziemy. O.
Myślałem, wiesz, że jak będzie deszcz, jak chmury najdą, się przychmurzy, ściemni się, to może wtedy ta ryba ruszy. Tak czy inaczej trzeba przyjechać na jesień, poszukać tych największych brzan. Bo one tutaj są, tylko nie chcą gryźć.
Jędrusia, twoja największa brzana złowiona na metodę na rzece?
Była już bardzo dawno temu złowiona, gdzieś koło osiemdziesięciu centymetrów. To były czasy dwa tysiące, rok dwa tysiące piąty. Jeszcze jak nie znałem Mariusza ani Maćka, to z moim dobrym kolegą Krzyśkiem żeśmy jeździli właśnie na rzekę. Na samą granicę polsko-czeską i tam mieliśmy swoje miejsca. Byliśmy źli, że one nam biorą. Nie chcieliśmy ich. Brzany wtedy nam często rwały zestawy. Nie było kiedyś takiego sprzętu jak dzisiaj. Żeśmy się głównie nastawiali na leszcze, na płocie, no i na karpie. Z tymi wszystkimi tobołami Robinsona, które mamy teraz, tam dojść, to ja bym chyba zawału dostał. Albo jakiegoś innego wylewu. Co ciekawe, łowiłem wtedy na serię Robinsona na feedery, nazywała się Titanom. Mam jeszcze ten kij w garażu. Jeden z lepszych feederów, jakie miałem. Tyle lat i on jeszcze służy, i leciutki, z dobrego materiału. No, wyszedł w firmie ponadczasowy kij. Mało tego, ta seria szła razem z odległościówkami. To były dobre czasy, dużo ryb było w rzece. No ale niestety, no tak to jest. No, zabierali, zabierali, zabierali i wreszcie się nam skończyło. Jestem przekonany, że to się kiedyś zmieni.
Maciejko, gdzie szukasz brzan na takiej rzece jak Odra?
Wszystko się rozchodzi też o sposób połowu. Wiadomo, metoda nie jest stworzona do tego, żeby łowić gdzieś w nurcie na środku, w szybkiej wodzie.
Natomiast nie jest to problem, bo taką, taką doskonałą miejscówką jest na przykład napływ główki, poniżej której się znajdujemy. Tam się tworzy zawsze na, naturalny taki dołek. Siłą rzeczy przyciąga ryby, spowodowane to jest nagromadzeniem pokarmu, jakichś tam drobinek. I ten napływ jest taką naturalną ostoją. I o ile brzana w moim odczuciu bardziej żeruje w, w środkowej części rzeki, to nawet w ciągu dnia często się zdarza, że podchodzi gdzieś tutaj na granicę warkocza, na granicę napływu główki, czyli w miejsce, o którym wspomniałem. Drugą taką miejscówką też dosyć dobrą jest zapływ główki. Ja to właśnie tak z reguły robię, że staram się, łowiąc właśnie w takim miejscu jak tutaj, siadać u podstawy główki. Jedną wędkę lokalizuję sobie na zapływie główki, na której siedzę, a drugą na napływie główki poniżej mnie.
Ach, jest i on.
Panowie, nie macam się, nie przytulam, bo jestem mokry jak świnia. Żegnajcie. Maciek! Zdrowia, na razie, pa!
Nasz odcinek rzeki charakteryzuje się tym, że jest niesamowita ilość drobnicy, przede wszystkim uklei. I łowienie tutaj na klasyka z robakami czy z kukurydzą to jest walka z wiatrakami. Przynęta zaraz po wrzuceniu do wody jest momentalnie branie i wiesza się ukleja, wiesza się drobna rybka w postaci kiełbia, jakichś małych krąpików, leszczyków. Żeby próbować złowić coś większego, no to trzeba stosować coś, coś selektywnego. My łowimy albo na method feeder, albo łowimy na klasyczne koszyki, ale zablokowane na sztywno i wtedy dajemy przynętę na włosie. Jest to selektywne łowienie. Odganiamy się wtedy od tej całej masy drobnicy. Tych brań jest wtedy mało, ale jak już weźmie ryba, to nie mówię, że jest olbrzymem, ale, ale powiedzmy łowi się ryby od trzydziestu centymetrów wzwyż. Taki sposób łowienia bardzo spodobał się też mojemu synowi, jedenastoletniemu, który uwielbia jeździć na Odrę i łowić na method feeder. Oczywiście ja wtedy na takich wyjazdach służę jako operator, a syn jest tym, który wyciąga ryby. Miał parę takich wyjazdów, był kilka dosłownie razy, a ma już zaliczone wymiarowe brzany, ma zaliczonego karpia pod sześćdziesiąt centymetrów.
To może na koniec pytanie, panowie, czy was też tak gryzą y, jakieś robale, jak mnie?
<laughs> Gryzą jak diabli.
Gryzą cały czas, no.
No ciężki był dzień. Decydowało losowanie. Nierówne stanowiska. W niektórych miejscach tak by ryby nie było, w niektórych e, miejscach sporadyczne brania. Coś się udało złowić na filmie, na pewno zobaczyliście co.
Niestety dzisiaj nie udało mi się nic złowić, Jędrzej też szczęścia nie miał. Nie wiem, czy brakło właśnie tego szczęścia wędkarskiego, czy decydujące były inne czy- czynniki. Natomiast Mariusz tam uratował honor ekipy.
No ciężko mówić o ratowaniu honoru. No, obroniliśmy się jedną rybą ładną, kleniem prawie pięćdziesiąt centymetrów.
Bardzo ładnym kleniem.
Także chyba on udowodnił, że warto łowić na metodę.
A z mojej strony życzę wam więcej szczęścia niż y, dzisiaj ja miałem.
Maciej, przede wszystkim mniej boleni w łowisku.
Mniej boleni, no.
Tymczasem my dziękujemy za uwagę. Mamy nadzieję, że przekonaliśmy Was do tego, że można skutecznie łowić na metodę również na rzece. Oczywiście pod takimi warunkami, o których żeśmy mówili w filmie. Cieszymy się, że jesteście z nami. Zapraszamy do subskrypcji kanału i prosimy o to, żebyście zostawili kciuka pod filmem. pięćdziesiąt groszy to w zasadzie żaden koszt. Ważne, żebyśmy zostawili zawsze porządek po sobie nad wodą.